No, no, dużo masz jeszcze takich miejscówek?
Przed tobą była tu tylko jedna kobieta. Spokojnie, moja mama. Wlazła, żeby mnie stąd ściągnąć.
To dla mnie zaszczyt. Odjazdowy domek.
Zbudowałem go z tatą.
To trener z Uniwersytetu Albuquerque?
Tak. Jest u nas na balandze.
Tak.
Dziwne.
Na pewno już zarezerwował dla ciebie szafkę.
Mój ojciec zawsze o tym marzył. No i trafię do jego alma mater. Co to w ogóle znaczy?
To tak jak u nas w domu mówiło się o Uniwersytecie Stanforda od dnia moich urodzin.
No i dostałaś się. Niezła historia.
Tylko mogłaby już przestać ciągle o tym gadać. To męczące.
Daj spokój. Jest z ciebie dumna. Zresztą ja też.
Tak, ale stąd do Stanford jest aż 1150.
1158 mil, tak. No wiem. Nagle do zakończenia roku zostało strasznie mało czasu.
Tak. Chętnie bym go zatrzymała. A najchętniej cofnęła.
Can you imagine what would happen if we could have any dream? I'd wish this moment was ours to own it and that it would never leave.
Then I would thank that star that made our wish come true.
Oh yeah, 'cause he knows that where you are is where I should be too. Right here, right now, right now.
I'm looking at you and my heart loves the view, 'cause you mean everything.
Everything.
Right here, I promise you somehow.
Right Somehow we're gonna
Tomorrow can wait for some other day to be.
To be. Right now there's you and me.
Oh, we know it's coming, and it's coming fast.
Always you and me.
Oh, yeah.
So let's make this second last. Make it last. Right here,
Oh, right now.
Yeah, I'm looking at you.
And my heart loves the view.
'Cause you mean everything. Right here,
I promise you somehow
that tomorrow can wait
some other day to be
to be, but right now there's you and me.
you and me.
You and me.
Oh, you and me.
But right now there's you and
Często się bawisz w statek?
Nie.
O! <laughs> A to kto?
Nie bawiłem się roborobkiem od 100 lat.
Jestem roborobek, jestem.
Uważaj, bo zepsujesz. Uważaj. To czada.
Ta akurat. No już. Leć ocalić ludzkość.
Troy, goście czekają. Mam nadzieję, że nie będę musiała znów ściągać cię siłą. Cześć, Gabriela.
Już schodzę! Mamo. Ona naprawdę może tu wejść.
A.